Hej, dzieci! Oto literka H.
Halo, Ubu! Hej, dzieciaki! <laughs> Macie ogromne szczęście, że udało wam się mnie złapać. Przyznam szczerze, że miałem już zamówiony helikopter. Dzisiaj miałem jechać na daleką wyprawę.
Ojej, H, czyżbyś był podróżnikiem?
Tak.
Ojej!
Jestem hrabia H. Najbardziej znany podróżnik wśród literek.
Ciekawe, ile zwiedziłeś już galaktyk.
Eee... Przyznam, że preferuję wyprawy po naszej planecie. Słyszałeś o Hiszpanii? Albo o wczasach na Helu? To dopiero gratka.
Hiszpania, Hel, muszę koniecznie powiedzieć o tych miejscach Poli. A dokąd wybierasz się dziś?
Dziś, mój drogi, jadę bardzo daleko. Do Afryki! Będę tam oglądał hipopotamy. <laughs> Tak, to bardzo wielkie zwierzęta.
Hipopotamy?
Przetnę też sawannę. Na hulajnodze!
Na hulajnodze!
<laughs>
Ojej, żebyś miał tylko dobre hamulce. Mhm.
Nie bój się, Ubu. A na koniec wybiorę się na koncert harfowy. Uwielbiam muzykę, a harfę, harfę to już szczególnie. Znasz wierszyk o harfie?
Nie, powiedz mi go proszę.
Hipopotam Horacy kupił harfę, by czasem przy obiadach rodzinnych grywać państwowe hymny.
Hipopotam Horacy kupił harfę, by czasem przy obiadach rodzinnych grywać państwowe hymny. <laughs> A, śmieszny wierszyk. Myślisz, że hipopotam mógłby zagrać na harfie?
Hmm, obawiam się, <laughs> że ma trochę za grube nóżki, ale na harmonii może by zagrał. Jak go zobaczę, to zapytam. A teraz, Ubu, uciekam! Hej!
Hej! Hej!